Obudziłem się w ten piękny sobotni poranek i pomyślałem sobie, ale bym przyświrował pawiana. <laughs> Wpadłem ostatnio na taką rozkminkę ze względu na to, co podał mi Muflon do trzeciego odcinka serii Teorii Fanów Gothica. Co ja bym zrobił bez tego gościa, czasami się zastanawiam, bo chyba bym klepał biedę niczym rychu na starych płytach. O co chodzi w tej teorii w skrócie? Twórca Chromanina odkrył jakieś prastare bóstwo i moim zdaniem był to odpowiednik Śniącego, tylko że po stronie Innosa. Albo nawet może odkrył samego Śniącego, który podszywał się pod dobrego przedstawiciela światłości. Bogowie w Gothicu często ingerują w świat i później Adanos musi puszczać na daną lokalizację powódź, na przykład na Jarkendar albo na piątą świątynię w Warancie, tą gdzie Akasha chciał zakitrać artefakt.
Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię. A gdy do niej przemówił, stała się ona jego sługą. Beliar tchnął w nią część swej boskiej mocy, by mogła zniszczyć całą ziemię. Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka. A gdy do niego przemówił, ten stał się jego sługą.
Oba miejsca związane z dzisiejszą teorią, o których dziś opowiem, wyglądają, jakby przeszły w przeszłości jakiś kataklizm. Zniszczenia na terenie klasztoru oraz ogromna dziura w wieży mgieł nie wyglądają moim zdaniem na ludzkie dzieło, co też oczywiście można zakwestionować, bo w takim Khorinis można było znaleźć armaty. No ale moim zdaniem w czasach dalekosiężnych, przed wydarzeniami z gry, no ludzie nie mieli takich bajerów. Poza tym powódź tłumaczyłaby również bagna znajdujące się nieopodal. W samej wieży mgieł znajduje się zniszczony miniport, czyli miejsce, którędy woda mogłaby od dołu wedrzeć się niczym do starej kopalni w przypadku dużego przypływu, sztormu albo na przykład właśnie kataklizmu. W świecie Gothica musi być zachowana równowaga, więc Adanos, który ją reprezentuje, albo pomaga siłom Beliara, albo Innosa, żeby żadna z tych stron konfliktu nie była od drugiej silniejsza. Nie może być, nie wiem, trzydzieści do siedemdziesięciu procent albo sześćdziesiąt procent do czterdziestu procent. Musi być tam porówno. Dlaczego zatem mówię o Innosie? Bo Beliar miał swojego wysłannika w Górniczej Dolinie w postaci demona śniącego, który został przyzwany wiele stuleci temu przez orkowych szamanów. Orkowie zamknęli śniącego pod ziemią, ale nadal objawiał się w wizjach między innymi swoim przyszłym wyznawcom. Jak każdy demon albo bożek potrzebował wierzących, żeby jego potęga urosła. W odpowiedzi na czyny Beliara Innos zawsze reagował. Gdy Beliar posyła bestię, Innos wysyła człowieka z cząstką swojej boskiej mocy. Gdy Beliar powołuje armię ciemności, no to Innos wysyła tam bezimiennego, czyli swojego, jak się później okazało, wybrańca.
Berło Warantu w rękach króla Myrtany oraz kostur wiecznego wędrowca, który trafił do rąk Zubena. Oko Innosa i szpon Beliara. Dlaczego więc w tym przypadku miałby nie iść za ciosem i nie odpowiedzieć na istnienie demona śniącego swoim mini-bożkiem? A może nawet wysłannik Innosa był pierwszy, co tłumaczyłoby późniejsze połączenie Adanosa z Beliarem w starym klasztorze, między innymi co pokazuje nam platforma przypominająca portal z Jarkendaru oraz występujące tam posągi orków. Innos w wyobrażeniach ludzi często przedstawiany jest jako mężczyzna odziany w długą szatę i dzierżący miecz z klingą skierowaną do dołu. A kto reprezentuje Innosa? No magowie oraz paladyni. Może czempionem Innosa był właśnie generał Uriziel, który na pewnym etapie historii poległ i też możliwe, że za sprawą właśnie tej kolaboracji, a orkowie zakitrali jego broń w świątyni. Czyli działamy w drugą stronę, może to właśnie Beliar musiał zesłać śniącego przy pomocy Adanosa, żeby wyrównać swoje szanse, a równowaga mogła zostać zachowana. I rozumiem, że możecie powiedzieć mi: ale to przecież orkowie przyzwali, a nie Beliar. No tak, ale działania orków reprezentujących Beliara to również element historii, nad którą czuwają bogowie. Ich odpowiednikiem u Innosa są paladyni, a tak mocne wpływy na ludzki świat, jak na przykład przyzwanie śniącego do tego wymiaru, no nie mogły zostać niezauważone przez bogów. Do ostatniej rozkminki Muflona o tym trzynastym magu opowiadałem wam o kolorach różnej magii, o kropeczkach na zwojach odpowiadających innym bogom. O tym, że tam czary Adanosa są niebieskie, Innosa czerwone, Beliara fioletowe, no a majteczki są <laughs> kropeczki. Natomiast inne czary, <laughs> natomiast inne czary, na przykład śniącego, są zielone, a czary przemiany, czyli te, o których będziemy dzisiaj rozmawiać, bo to są te, które potencjalnie znaleźć można na terenie tego starego klasztoru mnichów, yy, oznaczone są żółtymi kropkami. Jakie inne czary są żółte? Są to czary Innosa, czyli uzdrowienie oraz światło. W tekstach Chromanina według mnie możemy znaleźć dodatkowe poszlaki, o jakie bóstwa chodziło. Trzeba jednak czytać między wierszami, jest to oczywiście moja nadinterpretacja, no bo nie ma poza domysłami co do tego pewności. Moją rozkminę podbija również pierwszy fragment Chromanina, w którym twórca mówi, że, cytuję, ten, który zechce wyrzec się ścieżki występku i błędu i zechce podążać drogą prawa i porządku, pozna prawdziwe źródło mojej potęgi. Dane mu będzie użyć jej, by skruszyć ogniwa tego świata i posiąść najważniejszą z nagród. Jakie bóstwo charakteryzuje się chęcią wyrzeczenia występku i błędu, a którego wyznawcy chcą kroczyć drogą prawa oraz porządku? No właśnie, w kontekście Innosa można czasem też usłyszeć o potędze danej ludziom. Bohater wspomina w drugiej części Chromanina o tajemnych głosach z zamierzchłej przeszłości.
Wizje Chromanina, tajemne głosy z zamierzchłej przeszłości rozjaśniły mój umysł. Nie porzucę ich za żadne skarby tego świata, mój los będzie odtąd związany z nimi. Rozjaśniło jego umysł, no rozjaśniło jak światło, czyli żółty czar potencjalnie należący do tego bożka, o którym mówię. Obym tylko nie zbłądził słowem lub uczynkiem i nie stracił mego skarbu. Mówi w trzeciej części Chromanina o tym, co jest dla magii i wyznawców Innosa dosyć typowe, bo kto popełnia błędy lub wchodzi na drogę występku, no to traci jego moc. Historia Innosa opowiada o tym, że dał ogólnie wszystkim ludziom magię, no ale głupi ludzie jej nadużywali, więc zostawił ją tylko w rękach światłych. Nie śmiem nawet marzyć o znalezieniu się w pobliżu potężnego Chromanina, dni płaczu odeszły w niepamięć. Tak niewiele dzieli mnie od osiągnięcia absolutnej perfekcji, to możemy wyczytać z czwartej części Chromanina. Subtelny przekaz moim zdaniem o odejściu dni płaczu. Innos według historii zaczął płakać, a jego lament trwał trzynaście lat. Gdy jego łzy spadły do ludzkiego wymiaru, to każdy, kto je wypił, stawał się silniejszy. Plus oczywiście kolejna poszlaka, gdzie znajdziemy kolejny Chromanin, wysyła nas do statków, czyli miejsca, gdzie są ogniste jaszczury. No to jest moim zdaniem też taki kolejny podprogowy przekaz, który może nam się skojarzyć z Innosem. Czyli na razie mamy tak, te same kolory czarów przemiany oraz niektórych czarów pradawnego bożka, uleczenie oraz światło, które kojarzone są z Innosem. Teksty Chromanina wskazujące na wyznawanie Boga, nakazującego czcić światłość. Ale nie będę sam kroczył po tej ścieżce, zaszczyt przypadł mi, ale muszę podzielić się mą potęgą z tymi, którzy okażą się godni, by podążyć w moje ślady. Mam tylko nadzieję, że mnie odnajdą. Prawdopodobnie stąd w tej wieży mgieł wzięli się zbieracze. Śniący sprawił, że ludzie szli na bagna, objawił się w wizji Y'Berionowi i kilku innym tam bohaterom i nakazał im osiedlić się w konkretnym miejscu. W tym samym czasie i w odpowiedzi na działania Beliara Innos zesłał swojego własnego czempiona, możliwe, że pod postacią mężczyzny ubranego w szatę, i objawiał się w wizji zbieraczom, aby go usłuchali i aby przyszli do tej wieży. Jednak na miejscu wydarzyło się coś, czego nawet sam Innos nie przewidział. Pojawił się tam ktoś potężniejszy niż zbieracze, co nie było oczywiście trudne, i z jakiegoś bliżej nieznanego nam powodu pozbawił wszystkich życia. Mógł, mógł to tak szczerze być każdy fanatyczny wysłannik Śniącego, mający na celu powstrzymanie powstania kolejnego czempiona, a może był to nawet Xardas, który szukając odpowiedzi na to, co wydarzyło się pod barierą, według mnie musiał trochę się porozchodzić po tej kolonii i zajrzeć w różne jej miejsca. Chyba najbardziej prawdopodobne byłoby działanie Śniącego mające na celu ściągnięcie ludzi w jedno miejsce pod pretekstem potęgi czy tam lepszego życia, bo to już się wydarzyło, by na miejscu no za pomocą jakiegoś swojego chorego wyznawcy złożyć z nich wszystkich ofiary.
Taki zbieracz nie miałby szans w spotkaniu z którymkolwiek guru. A wszyscy jesteśmy świadomi, że w pierwszych założeniach no Pirania chciała właśnie te składanie ofiar ze strony sekty przedstawić. To tłumaczyłoby również skupisko jakiejś jednej konkretnej grupy w, w jednym miejscu, no bo jaki jest inny powód, dla którego ktoś, tym bardziej zbieracze z nowego obozu, mieliby tam trafić? I szukałem jakichś znaków, których no nie brakuje w Gothicu w takich nietypowych miejscach, gdzie wystarczyłoby przedstawienie jednego elementu dowodzącego wierzenia w Innosa. Widzę również potencjał, w którym ten bożek Innosa dawał swym wyznawcom również inne, czysto ofensywne zaklęcia, których no nie dane nam było poznać, bo wszyscy dający wiarę w tego bożka już po prostu nie żyją. Oczywiście więcej tu gdybania niż faktycznych wydarzeń i traktujcie tę rozkminkę z takim przymrużeniem oka, o czym zawsze przypominam w kontekście tych swoich teorii. Zatem na sam koniec odcinka chyba musimy sami siebie zapytać, czy mieliśmy pod barierą odpowiednika śniącego, który z braku wierzących utracił moc, a świadomość o jego istnieniu się zatarła. Czy śniący podszywał się pod Boga światłości, żeby skusić ofiary w jedno miejsce, gdzie czekała na nie tylko zagłada? Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach, a ja już się żegnam z wami, także trzymajcie się, cześć! No i sobie tak leży tutaj ten szkielet, bo dostał ode mnie kopa z piętki. A ja chciałem wam tylko pokazać te książki, co jest w nich dokładnie napisane. Ten, który zechce wyrzec się ścieżki występku i błędu i zechce podążać drogą prawa i porządku, pozna prawdziwe źródło mojej potęgi. Dane mu będzie użyć jej, by skruszyć ogniwa tego świata i posiąść najwyższą z nagród, Chromanin. Ta, będzie mu dane. <laughs> Dobra, <laughs> jedziemy dalej, nie?
Znalazłem twoją księgę.
Wizja Chromanina... Wizje Chromanina, tajemne głosy z zamierzchłej przeszłości rozjaśniły mój umysł. Nie porzucę ich za żadne skarby tego świata, mój los będzie odtąd związany z nimi. Ta, będzie związany z nimi. O starożytni bogowie, jak to możliwe, że niegodny śmiertelnik, jakim bez wątpienia jestem, otrzymał tak cenne dziedzictwo waszej potęgi. Obym tylko nie zbłądził słowem lub uczynkiem i nie stracił mego skarbu. Stracisz na pewno, bo cię Grek dopadnie z tymi, z piratami i się skończy Dzień Dziecka.
Znalazłem twoją księgę.
Co mi hałasujesz do ucha? E, nie śmiem nawet marzyć o znalezieniu się w pobliżu potężnego Chromanina. Dni płaczu odeszły w niepamięć, tak niewiele dzieli mnie od osiągnięcia absolutnej perfekcji. No to tak jak i mnie i moich fanów, e, którzy właśnie to oglądają.
Znalazłem twoją księgę.
Ale nie będę sam kroczył po tej ścieżce. Zaszczyt przypadł mi, ale muszę podzielić się mą potęgą z tymi, którzy okażą się godni, by podążać w moje ślady. Mam tylko nadzieję, że mnie odnajdą. A kiedyś się znajdę. Dobra, uwaga teraz, bo będzie e, szósty chromanin i solówka.
Chyba go znalazłem. W innym, lepszym świecie.
Nie, bany nic nie napisał. A masz, chamie. Ej, bo oni mnie tu sklepią, co jest, kur... Tam jeszcze drugich przysyła. <laughs> O Jezu. Spokój. Napierdolą mnie tutaj. <laughs> Ej, co jest? Chłopaki, bo zaraz będę musiał Marvina wpisać. Skończy Dzień Dziecka. No nie. I co żeście uczynili? Nie no, dobra. Ja jestem cheaterem, więc tylko dawaj na solo. Kurwa. <laughs> Sztukę dostał. <laughs> Sztukę za pół H P dostał. A. Uch, sorry, jak się wydarłem, nie mogłem się powstrzymać. Pięć barbarzyńcy. Nie no wiecie, odpaliłem to na kodach specjalnie, żeby wam to wszystko przeczytać tutaj w miarę normalnie. A to jest taka yy, końcówka dla, dla fanów. Co on tu jeszcze ma zakitranego? Szóstego chromanina ma. A może ten amulet był jakiś, kurde, przeklęty? O Jezu, że o tym nie pomyślałem. Amulet witalności. Chyba ci nie pomógł. Ty, ale mocny ten amulet, trzydzieści H P daje? Ja pierdolę. <laughs> Dobra, moi drodzy, dzięki za oglądanie. E, trzymajcie się. Cześć.